Siema. Jako że na absolutnie każdym live'ie pytacie mnie o moje Funko Popy, które stoją w tle. Gdzie kupić, jakie mam, ile kosztują, bla bla bla. Dzisiaj postanowiłem, że zrobimy taką prezentację kolekcji i poodpowiadam na wasze pytania. Zapraszam. Pytania oczywiście zadawaliście mi na TikToku. I tutaj mamy pierwsze. Jestem prawie pewien, że w jednym filmie było widać Funko Popa z Wiedźmina. Czy mam rację? Masz rację. Jeżeli chodzi o popy z Wiedźmina, ja mam tylko dwie sztuki, ale dość fajne. Obie oczywiście są z gry. To jest nasz pierwszy Geralt. Fajny, ale też nic specjalnego. Ten jest dużo lepszy. Też oczywiście growy. Jest to edycja cover. Myślę, że całkiem fajny popik. A będzie piesek na YouTubie. Jak nie, to nie wbijam. Czy masz Anakina lub Obi-Wana? Jasne, że tak. Anakina i Obi-Wana mam oczywiście w wersjach Clone Warsowych, czyli tych najlepszych. Która figurka jest twoją ulubioną, która jest najdroższa i która jest najbardziej ciekawa? Nie wiem, co rozumiesz przez najbardziej ciekawa, ale na resztę łatwo odpowiem. Jeżeli chodzi o najdroższą, no to jest to oczywiście Loki z Tesseractem. On aktualnie wart jest jakieś 500 zł, coś tego typu. Ja zapłaciłem za niego 8 dych. Kupiłem go z Australii, gdy tylko pojawiły się do kupna. Ulubiona figurka to bezapelacyjnie ten Venom na tronie. Musiałem go mieć, gdy tylko dowiedziałem się, że ten pop istnieje. Jeżeli chodzi o najciekawsze, no nie do końca jest to figurka, ale zdecydowanie jest to Funko Pop i chyba wygrywa, jeżeli chodzi o bycie ciekawym. Jaki był mój pierwszy Funko Pop, który wszystko zaczął? Ten pan, Thor z Avengers Endgame. I tak, miało skończyć się na tym jednym, chciałem mieć coś do postawienia na regale na książki. Teraz Funko Popy przejęły wszystko, co mam. Czy posiadasz Deadpoola? Tak i nie. Dlaczego tak i nie? No bo zasadniczo mam Deadpoola, tylko że to nie jest taki Deadpool, jak myślicie. Deadpool połączony z symbiontem Venoma. Takiego zwykłego nie mam. Ulubione Star Warsowe popy. Jest ich kilka, już pokazuję. Zdecydowanie Ahsoka, Darth Maul, no i ten Revan są moimi ulubieńcami. Czy pokażesz wszystkich twoich Avengersów? Okej, i tutaj ja przez wszystkich Avengersów rozumiem tylko oryginalną szóstkę. I już pokazuję.
Czy pokażesz każdego swojego Spidermana? Pokażę, ale nie mam ich dużo, bo dosłownie 3 sztuki. To jest właściwie jedyny Funko Spider-Man, którego nie mam na stałe przymocowanego do powierzchni płaskiej. Zaraz pokażę wam, o co chodzi. Bo tak się składa, że dwaj pozostali na stałe są przymocowani do regału z książkami. I absolutnie nie da się ich odczepić. Czy zbierasz Marvel Legends albo Mafex? Marvel Legends znam, nie zbieram. Są całkiem spoko, ale nie potrzebuję następnego uzależnienia. Nie mam zielonego pojęcia, czym jest Mafex. Pierwsze słyszę. Ile miesięcznie popów kupujesz? Gdy były dobre miesiące, potrafiłem kupić nawet 5 do chyba raz 10 Funko Popów. Lepiej wtedy zarabiałem. Teraz w ostatnim roku kupuję bardzo, bardzo mało. Dosłownie kupiłem może z 6-10 sztuk w całym zeszłym roku. W tym roku jeszcze żadnego. To jest całkiem dobre. Czy masz Funko Popy for fun, czy robisz z nich biznes? Nie, absolutnie nie robię z nich biznesu. No dlatego też ja je wyjmuję z pudełek. Ja mam wszystkie popy wyjęte z pudełek, żaden nie stoi w pudełku. To jest moja kolekcja. Wiadomo, ja te pudełka mam, więc gdybym kiedyś musiał sprzedać kolekcję, mogę to zrobić. Ale na razie nie. Absolutnie nie jest to dla mnie biznes. Chociaż jest to niezła inwestycja, bo ja na pewno na tych popach zarobiłbym. Zarobiłem. One są warte więcej, niż gdy je kupiłem, więc jest to jakiś typ inwestycji. Ile kosztuje Funko Pop? Tutaj bardzo różnie. Teraz ceny tak przeważnie zaczynają się od około 60 zł za Commona, który niczym się nie wyróżnia. Commony oczywiście mogą być bardzo fajnymi popami, ale no tak 60 zł do kilkuset złotych, do nawet tysięcy. Tak, są Funko Popy, które kosztują kilka tysięcy. Mój najdroższy, jak wspominałem wcześniej, kosztuje jakieś 5 stów teraz.
Ile masz Funko Popów? Na ten moment to jest coś około 100 sztuk. Mniej więcej 90 do 100 sztuk. Myślę, że to był ostateczny, finalny dowód na to, że nigdy nie powinienem otwierać kanału na YouTube i to wszystko wasza wina. Dzięki, do następnego albo nie.